Parametry fizyczne Xperia Z1 Compact mogłyby wskazywać, iż smartfon ten będzie prezentował przeciętną jakość i wydajność. Nic bardziej mylnego. Wymiary modelu Z1 Compact to 127 na 64,9 na 9,5 mm, a jego waga wynosi 137 gramów. Bryła urządzenia, podobnie jak u większości Xperii, ma kształt prostopadłościanu. W przypadku opisywanego telefonu pokrywa jest także wodoszczelna i odporna na kurz, a to zapewnia certyfikat IP58. Smartfon dzierży 4,3 calowy ekran IPS, który pracuje na rozdzielczości 720p przy gęstości 342 pikseli na cal. Wyświetlacz posiada bardzo dobre parametry, trudno dostrzec jest siatkę pikseli, a wyświetlany tekst jest bardzo wyraźny. Przyczepić nie można się także do kontrastu, kątów widzenia i odwzorowania kolorów, w szczególności czerni, która jest bardzo głęboka. Natomiast do poprawy jest zdecydowanie widoczność w słońcu, która jest co prawda znacznie lepsza od innych Xperii wyposażonych w matrycę typu TN, lecz jednak niewątpliwie gorsza chociażby od Samsunga Galaxy S4. Szkło pokrywające ekran jest teoretycznie odporne na zarysowania, lecz niestety po bliższym przyjrzeniu się testowanemu urządzeniu musimy przyznać, że rys na szkle jest zdecydowanie za wiele. Może to wynikać z nadmiernej eksploatacji sampla testowego, feralnego egzemplarza lub co najgorsze właściwości szkła w całej serii Xperia Z1 Compact. Na panelu przednim umieszczono standardowy zestaw czujników oraz przednią kamerę 2 megapiksele. Z kolei po prawej stronie znajdują się przyciski uruchamiania, regulacji głośności oraz spustu migawki aparatu. Natomiast na lewej krawędzi umieszczono sloty na karty microSD i microSIM, port microUSB oraz styki dokowania. U góry zdecydowano się umieścić gniazdo audio 3,5 mm, natomiast na dolnej krawędzi głośnik. Dzięki takiej lokalizacji dźwięk po położeniu smartfona na płaskiej powierzchni nie będzie przytłumiony. Z tyłu swoje miejsce ma obiektyw 20,7 megapikselowej kamery, a zaraz obok niego dioda doświetlająca. Obudowy nie da się niestety zdemontować, a pod nią znajduje się niewymienny, lecz całkiem pojemny i wydajny akumulator 2300 mAh.